Witam serdecznie, Piotr Basista, Klinika HB. Jestem właśnie w drodze do pracy i w tym krótkim czasie postaram się pomóc Wam w Waszej drodze do zdrowia. Dzisiaj omówimy sobie bardzo krótko, ale konkretnie temat częstego oddawania moczu. I teraz tak, w jakiejś sytuacji, kiedy zaczynamy za często oddawać mocz i jest to dla nas uciążliwe, no to w pierwszej kolejności idziemy do urologa i albo w ciemno dostajemy takie leki jak Vesicare, Betmiga, albo jest też dodatkowo zlecane badanie urodynamiczne. Przeprowadza też się dzienniczek mikcji, żeby ocenić to, jak często, jakie to są ilości tego oddawanego moczu. Więc są takie pierwsze rzeczy, którymi się trzeba zająć, czyli wpierw do lekarza. Jeżeli to nie przynosi Wam rezultatów, to następnym krokiem może być właśnie gabinet fizjoterapii, czyli my. I teraz, jeżeli częste oddawanie moczu nie wynika bezpośrednio z nadreaktywności wypieracza, która często wychodzi w badaniu urodynamicznym, to za przyczynę tego parcia, które powstaje, tego właściwie fałszywego parcia na mocz, mogą być odpowiedzialne mięśnie. Mięśnie wokół cewki moczowej, mięśnie dna miednicy ogólnie rzecz biorąc i wszystkie struktury, które są z nimi związane. I teraz jak to działa? W momencie, kiedy mięśnie się na takiej cewce obkurczają, to drażnią ją i my odczuwamy potrzebę oddania moczu. Często jest troszkę to inne odczucie niż taka naturalna potrzeba oddania moczu, ponieważ jak mamy bardzo wypełniony pęcherz, no to czujemy go w dolnej części brzucha i wzywa nas wtedy do wypróżnienia. Natomiast to, o czym ja mówię, o tych fałszywych parciach, na które cierpi teraz dużo osób, to jest takie parcie często wyczuwane nieco niżej, być może w cewce moczowej, to jest zarówno i u kobiet, i u mężczyzn. I teraz te mięśnie, jeżeli one się zaczynają napinać, podrażniają tą cewkę, tak jakbyśmy na przykład mechanicznie tą cewkę podrażniali, wtedy też jakby dotykając palcem do cewki moczowej od środka można rzeczywiście też ją podrażnić, też mamy odczucie, że nam się chce sikać. A tutaj w tej sytuacji mięśnie dna miednicy wokół cewki ściskają tą cewkę i my odczuwamy parcie na mocz. I często to jest tak, że to jest takie nieregularne. Potrafią być okresy kilku tygodni, miesięcy, że nic się nie dzieje. Potrafią być takie, często może być takimi rzutami, tak, że co jakiś czas. Może być to w takim rytmie dobowym, na przykład parę godzin w ciągu dnia tylko. Często też jest tak, że ten częste oddawanie moczu pojawia się na wieczór albo w nocy i nie pozwala spać.
Albo pojawia się w sytuacjach takich stresowych, czyli na przykład gdzieś idę, wychodzę, więc muszę się od razu załatwić, mimo że przed chwilą został opróżniony całkowicie pęcherz. Jest takie trochę irracjonalne. I to są takie czynniki, które pokazują takie, może objawy bardziej. Są takie objawy, które pokazują na to, wskazują na to, że mogą być tu zaangażowane właśnie te mięśnie, bo właśnie wtedy, kiedy się stresujemy, one się najczęściej zaciskają, albo na przykład po całym dniu takim, gdzie mocno pracowaliśmy, przejmowaliśmy, byliśmy w obciążeniu, te mięśnie na koniec dnia właśnie taką mają reakcję i wtedy wieczorem jest takie dosyć intensywne parcie na mocz. I wtedy, jeżeli podejrzewacie to u siebie, zresztą jeżeli dotychczasowe leczenie nie przynosi rezultatów, to warto też dołączyć to diagnostykę tych mięśni wokół cewki moczowej do swoich badań, żeby coś się więcej dowiedzieć na ten temat. Badanie jest bardzo proste i bardzo takie właściwie jednoznaczne. Wykonuje się to badanie u mężczyzn przez odbyt, u kobiet przez odbyt albo przez pochwę i ocenia się wszystkie struktury mięśniowe wokół cewki moczowej i wszystkie inne struktury, które są związane w ogóle z mięśniami na miednicy. Jeżeli przy dotyku, przy drażnieniu tych mięśni, albo nawet drażnienie, no nawet przy samym dotyku często jest tak, że dotykamy do tych struktur mięśniowych, nawet nie bezpośrednio związanych z cewką moczową, i pojawia się to znajome parcie na mocz. Te odczucie, które załóżmy w tej chwili w trakcie badania, przed badaniem nie było, a teraz w trakcie badania tak jak guziczkiem naciskamy, jest parcie, puszczamy, nie ma parcia, tak? I wtedy możemy sobie, badając te struktury, bardzo dokładnie ocenić, które struktury tak naprawdę produkują to napięcie i potem jak już to wiemy, to możemy zalecić jakąś terapię rozluźniającą i wytłumaczyć pacjentowi, co ma robić, żeby te mięśnie mu się nie napinały. I to właściwie tyle, co chciałem Wam przekazać, żebyście mieli jeszcze dodatkowe jakby informacje na temat tego, co można jeszcze zrobić, gdzie jeszcze swoją diagnostykę skierować. I mam nadzieję, że osoby, które długo z tym walczą, <clears throat> że ten materiał im pomoże, że podejmiecie jakieś kroki. Także trzymam za Was serdecznie kciuki, wierzę, że z tego wyjdziecie i do zobaczenia. Piotr Basista, Klinika HB.